Skoro cię nie ma, jak twierdzisz, i nie było wcale, to dlaczego żyjesz w mojej głowie? Wciąż, na jawie i we śnie, jak powietrze albo i tlen, albo kojący dźwięk o nas. Bim bam, bim bam. I dlaczego słyszę go bezustannie? W porannej rosie, w skwarze dnia i w ciszy nocy, która wplata kolejne jego brzmienie w mój sen. Bim bam, bim bam. Tak wiem, że jest mrzonką zmyśloną, skrojoną w sam raz według moich marzeń, utkaną z wyobrażeń o innym świecie, którego nie ma i nigdy nie było. Wcale. Ani kiedyś, ani teraz. Jak naiwna bajka z 1001 nocy, sztuka napisana od tak, na zamówienie, albo spełnienie marzeń kupione u wróżki za rogiem. I wiem, wszystko zmyśliłam sobie, tę całą pieśń o tobie i o nas, bo przecież tak naprawdę jesteśmy inni, tak bardzo realni i zachłanni normalnego życia, a nie stworzeni po to, by słuchać muzyki, której nie ma i być nie powinno. Tak, rozumiem. Pewnie masz rację. Bim bam. Bim bam.